Blue, mam świetny pomysł. Możemy się pobawić w mamę i dziecko?
Okej, ja chcę być mamą.
Nie, ja będę mamą. Idziemy do pokoju.
Czyżbym się przesłyszała? Ciekawe, co Blue i Bingo knują.
Ale ładnie wyglądasz, mój baby Blue. Gaga, am, am. Nie, mój baby jest głodny. Pójdę coś poszukać w lodówce. Idę.
O proszę, a pani gdzie idzie taka wystrojona?
Ja nie jestem pani, ja jestem Bingo mama.
O, przepraszam, mama Bingo. Co szukasz?
Mleka? Jak to trzeba otworzyć? Już. Mam mleko i zamknę. Mama.
Mama Bingo, chyba musisz się pospieszyć, bo twoje baby płacze. Już prawie mleczko gotowe.
Chodź, baby'czku Blue, ja ci dam mleczko. Baby, czemu wylałaś mleko?
Na, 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 na. A, Blue chce się bawić. Jej. Blue chce się bawić. Uuu. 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 A. Am, am. Am, am. A.
Nie, gdzie jest moje dziecko? Co to za bałagan? Muszę tu powycierać.
Jej. Uuu. Uuu. A. O, naklejki, jej. <laughs> O, o. Jej! Ups, ups. Haha.
Pójdę poszukać moje dziecko. Idę.
O nie, co się stało? Kto mi takie rzeczy ponaklejał? Czyja to sprawka? Czyżby to Blue i Bingo miały takie pomysły? Dopiero co wymyłem samochód. Muszę to wszystko pościągać.
O nie, kolejny bałagan Blue.
Sprawdzę, co tam się dzieje. O nie, mama Bingo, czy ty widziałaś, jak wygląda twoje dziecko? Jeśli chcesz się zajmować takim bobaskiem, to musisz zadbać, żeby twoje dziecko było czyste.
Okej, muszę ją zabrać do kąpieli. Już idziemy do góry. O nie.
Fe, fe.
O nie, zrobiłaś jeszcze kupę. Muszę zawołać tatę. Tata, tata!
Ojej, co tu się stało? Co to za huragan przeszedł przez ten pokój? Czy ktoś mnie wołał?
Ja mama Bingo, musi zmienić pampers.
Chyba mnie mama wołała.
Ale ja jestem mama, wracaj! Muszę poradzić sobie sama. <laughs> Okej, idziemy do kąpieli. Muszę teraz się umyć, babysiu.
Okej, posprzątam te zabawki. Opowiem ci bajkę i idziesz spać, babysiu mały. Dawno, dawno temu była sobie mała dziewczynka o imieniu Blue, ale była tak zmęczona, że musiała iść spać. Koniec bajki.
O, mój babyczek zasnął. Chyba wolę być dzieckiem.
O, proszę, Bingo. Przepraszam, mamo Bingo. Twoje baby zasnęło. Brawo! Spisałaś się na medal.
Wolę, jak ty jesteś mamą.
A, kocham cię, Bingo.
Ja też.
Kochani, jeśli podobał się Wam nasz kolejny filmik, to będzie nam bardzo miło, jak dacie łapkę w górę oraz zasubskrybujecie nasz kanał. Mamy nadzieję, że do zobaczenia. Pa, pa!